Siemanko, nazywam się Łukasz i witam Was w kolejnym odcinku tego kanału. Dzisiaj chciałem Wam pokazać podpisy, które dostałem dzisiaj z Krakowa, dokładnie z Wisły Kraków. A więc bez przedłużania lecimy. Pierwszy podpis to jest Paweł Kieszek, Jan Kliment oraz Przemysław Zdybowicz. Z tych podpisów jedynie chciałem Pawła Kieszka, dlatego no nie do końca moja prośba została spełniona. Ale list jak najbardziej na plus, czekałem około 2 miesiące, opłacało się. A więc dziękuję za oglądanie. Do następnego listu. Cześć!